Cześć, tu Rychu od NAV. Zachorowałeś na odpoczynku w Polsce, a pracujesz na rotacji w Norwegii? Luz. Da się ogarnąć chorobowe z NAV, tylko trzeba zrobić to z głową. Idziesz do lekarza w Polsce, od razu jak się rozłożysz. Nie czekasz, aż cię złożą do szuflady. Bierzesz zwolnienie lekarskie na papierze. Musi być wydruk, oryginał. Kod choroby, data początku i końca zwolnienia, tyle wystarczy. Nie musisz tłumaczyć zwolnienia, więc nie musisz wydawać kasy na żadne biura tłumaczeń. No, chyba że twój pracodawca zażąda takiego tłumaczenia. No to wtedy musisz. Od razu informujesz pracodawcę, że jesteś chory. SMS, mail, gołąb pocztowy, byle wiedział. Jeśli jesteś chory do 16 dnia, to płaci ci pracodawca. Wyślij mu zwolnienie. Od 17 dnia choroby NAV przejmuje wypłatę, ale uwaga, musisz się zarejestrować na stronie nav.no, konto Ditt NAV i złożyć tam wniosek o zasiłek chorobowy. Nie masz logowania? Nie jest to problem, można złożyć wniosek papierowo. Pamiętaj, do zagranicznego zwolnienia wypełnij oświadczenie własne, tylko nie jakiś PDF, co krąży po necie, tylko to na stronach NAV. Nie czekaj z papierami, bo jak się spóźnisz, to NAV powie nara i kasa przepadnie. Choroba w Polsce? Spoko, masz do tego prawo, byle dobrze udokumentowane i zgłoszone. Jak nie ogarniasz tych internetów i papierologii, to daj znać, pomogę ci to załatwić i jeszcze powiem, jak się nie wkopać w głupoty opowiadane przez kolegów na budowie.